Jestem adiunktem w Wydziale Informatyki. Jeżeli chodzi o moją inną aktywność pozanaukową, no nie można żyć samą pracą i samą nauką, no to głównie muzyka. Byłem bardzo młodym chłopcem, kiedy zacząłem grać na instrumencie. Robię to do dzisiaj, czyli kilkadziesiąt lat. Gram na gitarze basowej, na kontrabasie, no i też perkusja nie jest mi obca. Kolekcjonuję gitary basowe różnego gatunku, czterostrunowe, pięcio, sześcio, siedmiu, progowe, bezprogowe. No akurat jeżeli chodzi o kontrabas, to mam tylko jeden, ale gitar basowych mam więcej. No przymierzam się też do takiej pełnej analizy dźwięku, jeżeli chodzi o gitary basowe różnych marek. Gram w zespole, zajmuję się tym, co mi to daje. No generalnie nie wyobrażam sobie świata bez muzyki. Świat bez muzyki byłby po prostu strasznie nudny. Słucham jej na co dzień i to muzyka rockowa jest czymś, co ja po prostu uwielbiam. Kolejną moją pasją to są motocykle. Jeżeli chodzi o moje podróże motocyklowe, no to ja właściwie zwiedziłem praktycznie całą Europę, poza Skandynawią, nawet w Rosji byłem. Ale najdalsza moja wyprawa motocyklowa, no to była wyprawa motocyklowa do Afryki. Jechałem do Gwinei. Łącznie ta trasa zajęła mi trzydzieści osiem dni, czyli trzydzieści osiem dni byłem w trasie, przejechałem osiemnaście tysięcy kilometrów. Różne miejsca odwiedziłem, przez tą Afrykę Saharyjską, aż do tej tak zwanej czarnej Afryki, czyli tam właśnie Senegal, Gambia, Gwinea. To fantastyczna sprawa, w szczególności ta podróż przez Maroko i Saharę Zachodnią, gdzie prawie trzy tysiące kilometrów wzdłuż Oceanu Atlantyckiego, to, to było coś niesamowitego. To była taka moja przygoda życia. Motocykle dają mi to, że no po prostu potrafię się wyluzować, potrafię się oderwać od tego wszystkiego. Jest to coś niesamowitego. No i też zawsze byłem blisko sportu. Właściwie całe życie coś trenowałem. Różne. No właściwie czego ja nie trenowałem? No szachów i brydża sportowego nie trenowałem, a tak to całe życie byłem bramkarzem. Od najmłodszych lat. Moja mama się zawsze obawiała, żeby mnie tam gdzieś do słupka jakaś piłka nie przybiła. No od jakichś tam czterech lat nie robię tego z tego powodu, że no miałem taką dosyć poważną kontuzję biodra. No po prostu czekam, aż ortopeda mi powie, że mogę wrócić na boisko. Póki co moje ciuchy bramkarskie leżą na półce. Ja jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że wszystko się skończy pozytywnie i jeszcze do tego powrócę kiedyś.